I jo, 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 z tej strony Sansy i witam was na kolejnym odcinku. Kolejny Świnka Peppa, grania. Grania Peppa. Zobaczmy, aby się nie przestraszył. Bo dopiero zaczynałem. O, okej, to lecimy. Ej, ej, niesprawiedliwe. Dlaczego prawie wszyscy te giną? Ja nie wiem. Ej, ale gdzie jest? Gdzie on jest? No dobra. Sobie poczekam. Sobie poczekam coś... Ej. O nie, jest tu. Jest tutaj. To jest player. Ej. Gdzie idę? Chyba idzie do mnie. Chyba idzie.
Co tutaj jest osiem tylko?
Nie wiem. Okej. Okay. O, o. Idzie. A nie, nie idzie. Zaraz schowam się. Schowam się. Nie przegapcie jeszcze lajka. Subujcie kanał, walnijcie dzwonka, nie zapomnijcie yy, lajka i jeszcze o, o. I dajcie like. I dajcie like. Znaczy jeszcze raz. Subujcie kanał, zostawcie suba, walnijcie dzwonka i walnijcie lajka.
Lajka!
Tak, lajka!
Chciałam powiedzieć walnijcie lajka.
Nie wiem i nie wiem czemu. Oj, sorka, sorka. Sorka. Dobrze już. Ej. Co to jest? O nie. To jakaś dziewczyna. No pe, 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 pa, dlaczego? Dobra, to ja idę z nim. Może umrzeć chyba. Jakby co. O, biorę prprki. Prprki. No nie no. O jest, na garaż. Na garaż, please. Please, na garaż. Mam go. Teraz idę prosto do kuchni. O, nie. No raju. Raju. Raju, przestraszyłem się. Jezu, ja się przestraszyłem. Z sejfki. Okej. Czy jest tu Peppa? Nie. O. Kod. Kod!
O, o! Idzie do mnie! O, o! Idzie do mnie. Oszukańca! Pepa oszukańca. Pepa to oszukańca. Jezu matko, to nie jest śmieszne. O, o! Jesteśmy tam utknięci. O nie, co teraz? Musimy wyjść. To jest galeria. Musimy wyjść, tylko jak? Jak? Nawet przegapiłem, że jestem Pepą. Okej. Dwa, jeden, zero. Siemanko. Gdzie wy wyjdziecie? Tak. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Było, było warto, było warto tutaj być? Nie. Było warto, żeby uciekać, a nie. O nie, lepiej nie. Naprawdę to jest galeria?
Wow, nowy koleś!
Nie. Ale nie, to nie jest.
Gościu lawa.
Słup. Ok, o. A gdzie one są?
Tak kolorowy.
Nawet są gdzie? Nawet jest... Co tu jest? Woda? Tak, woda. Tak, to jest woda. To jest czerwony klucz.
O, graliśmy z nim.
O. O nie.
Grałem z nim.
Super. O nie, ja nie wiem, gdzie pójść. O, na dole. Trzeba pójść na dole. O tak. O tak. O tak. On jest? O. On tu jest. On tu jest. O, wygrałem. Okej, słuchajcie, więc już jestem. Well, this is the palace place that George Pig was last seen. Last seen. What was sound? What was that sound? Ouch! To boli. E, gdzie ja jestem? O nie. O nie, oh no! I've got to... No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Okej, ja idę na górze. Idę najpierw na górze, potem zejdę na dół, tak proste. No proste, bułka z masłem. Wejść tam, skoczyć. I no nie no, gościu ma deskę. No i nawet... O, grinki. Tylko nie wiem po co. No ja nie wiem po co, ale okej. Nie mówcie, że Pepa będzie mnie zabić. Nie mówcie. Słuchajcie, więc zaczynamy nową grę. Nowa gra, już po poprzednim odcinkach. O nie, to jest najgorsze.
Ej, gdzie Pepa? O, o. Idzie. Idzie. Nie. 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 Nawet nie widziałem. I'm gonna say good luck.
Zobaczmy, co, co nas gościu umie.
Bye bye. Tak lubię. O nie, to miejsce jest najgorsze.
Zrobimy takim samym.
Okej. Okay. Uj. Uj, czy jest tam deska? Nie ma. Dobra, szybciej iść na górze. Szybciej. Szybciej, szybciej. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. O nie. Już się odrodzi. Uj, uj. Mogłem pójść z tym gościem. Czekaj, zamknę drzwi. Ale śmieszne. Tu był Pepa. Tu był wcześniej Pepa. O, o tu, o tu. O tu, ty idź, gościu, nie ja. Ty idź, gościu. Uciekacie przed Pepą? O, o. Tak, uciekacie. Ja się i tak na niby zresetowałem. Pójdę z tobą, jak umiesz. O, o. O, o. Już leci. Uhu. Cześć, Pepo, jak tam u ciebie? Twoje gówno się leci. Twoje gówno leci, co nie? Tak, tak? Tak, tak? Jasne? O, właśnie ci to chodziło? O, o. Haha. O, o, idzie. Idzie za mną. Trzeba uciekać. Ja lepiej uciekam tu. Bye bye, motherfucker. Okej, lecę jeszcze raz. Okej, jeszcze raz. Subujcie kanał, walnijcie dzwonka. Daj lajka i walnij... E, i zostaw suba, dobra. Nara, nara, nara. Mówi wam słowo. Nara.